Mateusz, po jakim czasie następuje zwrot inwestycji w fotowoltaikę?
Jeżeli mówimy o obecnej sytuacji, instalacja fotowoltaiczna zwraca się w zależności od tego, czy jest to klient indywidualny, czy jest to klient biznesowy. W przypadku klienta biznesowego jest to zazwyczaj zwrot w okresie około trzech do czterech lat, w zależności od tego, czy klient biznesowy korzysta z leasingu, czy finansuje tą inwestycję ze środków własnych. Natomiast jeżeli chodzi o klienta indywidualnego, taki zwrot z inwestycji jest zazwyczaj po czterech do pięciu latach, chyba że klient korzysta również z opcji finansowania takiej instalacji fotowoltaicznej, czyli na przykład z rat bądź kredytu konsumenckiego, jest to około roku dłużej. W przypadku dostępnych oczywiście w tym momencie dofinansowań z programów takich jak Mój Prąd czy Czyste Powietrze. Natomiast są instytucje, które w tym momencie mają dostęp do dofinansowań na poziomie nawet pięćdziesiąt procent kosztów z inwestycji. Są to na przykład wspólnoty i spółdzielnie mieszkaniowe, gdzie ten zwrot inwestycji jest na poziomie dwóch lat, więc jest to bardzo krótki okres zwrotu z inwestycji. W tym momencie oczywiście też ruszają inne dofinansowania z różnych programów typu na przykład Feniks bądź dofinansowania dla branży HoReCa, czyli hotele, restauracje. Tam dofinansowania sięgają nawet dziewięćdziesięciu procent. Oczywiście są też warunki, które należy spełnić. E, przykładowo jest to wykazanie dwudziestoprocentowej straty e, na przychodach względem dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego oraz dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w momencie, kiedy mieliśmy sytuację z koronawirusem. Także generalnie jest to płynne, jeżeli chodzi o kwestię zwrotu z takiej inwestycji, ale jest to bardzo krótki w tym momencie czas, szczególnie w przypadku klienta biznesowego właśnie lub klientów typu spółdzielnie wspólnoty.